Czarna krowa w kropki, bordo żuła trawę, kręcąc mordą.
How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
Czy trzy cytrzystki grają na cytrze, czy jedna gwiżdże, a trzecia łzy trze?
Peter Piper picked a peck of pickled peppers. Pchła pchłę pchała, pchła przez pchłę płakała, że pchła pchłę pchała.
Schwarze Katzen kratzen, mit schwarzen Tatzen. Kurkiem kranu kręci kruk, kroplą tranu brudząc bruk, a przy kranie robiąc pranie, królik gra na fortepianie. Acht alte Ameisen aßen am Abend Ananas.
Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki.
Elke poko koko kom, poko koko kom, pra komo poko poko komo.
Poko koko kompro.